Ja ten rotację spróbuję.
Gojti, powiedz mi, jak się czujesz przed tą wielką chwilą?
Jestem cholernie zestresowany. Ale się uda na bank.
Ale punkty lunchu, Gojti, pamiętaj o tym.
Macho, wypowiesz się na ten temat osobiście, aż do ciebie podejdę.
<clears throat> Tak więc uważam, że Gojti zakręci dobrze rotację, jedynie co może się przechylić na lewy bok. Co mi się czasami zdarza, ale
Ja to nie może naciągać.
moim zdaniem dokręci, nie?
Nie ma szans.
Ale nie zakładam się o piwo, bo może coś schrzanić.
Masz.
Piwo, marki Lech. No dobre piwo, ale ja nie piję, bo moja mama może obejrzeć ten film.
Sponsor główny. Ej, bo mi się ręka trzęsie. Cześć, Oleś.
Siemano.
Ładnie.
Jeszcze raz. Jak było, pokaż. Kurwa, co tak lata?
Gojti, co się stało?
Koło się przybliżyło. Łańcuch wpadł. Gleba była. Ale rotacja backflipa sklejona.
Powiedzmy szczerze, rotację miałeś zajebistą.
A, masz to nagrane?
To co przypuszczałem, trochę na bok polecisz i
Gdyby było na płaskie.
Ej, słuchaj, to mój tekst, Tak jak przypuszczałem, Gojti lekko, nie, to wina piasku, ale przewidziałem, że się przechyli na jakiś bok, nie?
faktycznie tak było.
Dziękuję bardzo.
Proszę Macho, proszę, freestyle. Bardzo ładnie.